Cześć kochani, witajcie serdecznie. Mamy trzynasty dzień sierpnia. Ja jestem w drodze do Lasówki, albo Spalonej, albo Nowej Bystrzycy, albo może i nie. W każdym razie oryginalny plan był taki, żeby wybrać się w Góry Bystrzyckie, natomiast postanowiłam się zatrzymać w swojej miejscóweczce między Bardem a Kłodzkiem. Wyglądało to na początku nie za dobrze, ale teraz wygląda to bardzo dobrze, więc zobaczymy, jak potoczy się ten dzień. Jak coś, mam zapas czasu, żeby wybrać się tam dalej jeszcze z sześćdziesiąt kilometrów w Góry Bystrzyckie, a może skończę dzisiaj na Bardzie. Zobaczymy. Zapraszam na filmiki, na pewno na grzybobranie. Tutaj w Bardzie mam przede wszystkim bardzo dobre miejsca na borowiki szlachetne, też na maliny, na lejkowce dęte, pieprzniki jadalne. W Spalonej w Lasówce wiem, że rosną w tej chwili piękne młode podgrzybki, więc też mnie bardzo kusi. Zobaczymy. No i mam też nadzieję na spotkanie masło borowika żółto-brązowego, bo wydaje mi się, że widziałam tutaj kiedyś yy, takie szczątki po nim, więc byłoby cudownie, bo nie mam jeszcze o nim filmiku. Lecimy na spacer. I słuchajcie, miejsce wygląda kompletnie bezgrzybnie, nie ma nawet żadnych gołąbków, ale zaczyna się bardzo prawdziwkowo i to jeszcze nie jest to moje docelowe prawdziwkowe miejsce. Czyli tutaj mamy trzy, tam czwarty. Tutaj kolejne trzy, takie troszeczkę obgryzione. Jeszcze jeden. No i tutaj bardziej wyrośnięty w towarzystwie. Także zapowiada się naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie ten wypad. Powiem Wam, że chyba przyjechałam tutaj w idealnym momencie, jeszcze zanim te upały zniszczą to, co udało się tutaj urodzić. Startują tutaj po prostu malutkie borowiki szlachetne. No i mój koszyk po jakichś piętnastu minutach już zaczyna przyzwoicie wyglądać. Sorry, tutaj kanapeczka, zaraz tu posprzątam. Banan, wałuwa. Są też małe prawdziwki tutaj w tym lesie świerkowym, więc cudownie, cudownie to się zapowiada. Myślę, że będzie szał dzisiaj. Znowu tak jak przedwczoraj w Mrozowie koło Wrocławia. Dobra, zbliżam się do mojego lasu. Tutaj u podnóża jest trochę buków i dębów. Za chwileczkę tam na górze jest las wyłącznie dębowy. Jest to wspaniały las na borowiki szlachetne, ale też w odpowiednim czasie na borowiki usiatkowane. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Generalnie sytuacja jest troszeczkę dziwna, bo nie ma praktycznie żadnych grzybów poza borowikami szlachetnymi i maślakami modrzewiowymi, więc dziwnie, bo z reguły jak tutaj trafiam na prawdziwki, to jest całe bogactwo, całe Całe, całe życie kwitnie, po prostu dzieje się tutaj dużo, choć są chociażby masy przeróżnej maści gołąbków, a dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo dziwna sytuacja. Oczywiście nie pogniewam się na koszyk borowików szlachetnych. Generalnie jest straszliwy upał. Nie wiem, czy się jednak nie przeniosę potem tam wyżej w góry, mimo że to jeszcze kawał, ale zobaczymy, jak się potoczy los tego wyjścia, bo u mnie to nigdy nie wiadomo. Lecę sprawdzić, co tu się dzieje. Dobra, słuchajcie, no to zabieramy się z tych gór Bardzkich i przenosimy się w góry Bystrzyckie. No, na Dębowej Górze nie ma absolutnie złamanego grzyba, po prostu szok. Jeszcze rozejrzę się chwileczkę tutaj na dole i przemieszczam się jednak marzeniem dzisiejszego wyjazdu moim było połażenie po troszeczkę chłodniejszym lesie, trochę bardziej mokrym. Tu jest już na górze sucho, okropnie, więc przeniosę się, lecę dalej i do zobaczenia niedługo. Dobra, przeniosłam się, jestem między miejscowością Spalona, a między miejscowością Lasówka w Górach Bystrzyckich i warto było przyjechać. Po pierwsze jest totalnie mokro, super, że chodzę w kaloszach, bo jest po prostu jedna wielka kałuża, a po drugie jest pierwszy młody, śliczny podgrzybeczek i jest też chłodnie, jest oddech, jest cudownie. Dobrze, że się tu przyprowadziłam i zapraszam również i Was na poznanie Gór Bystrzyckich, jeśli jeszcze ich nie znacie. Wspaniały jest ten las, cudowny, po prostu naprawdę spełnia się moje marzenie, jest bardzo świeżo, ciepło, nie ukrywam, że ciepło, za dwadzieścia trzy cztery stopnie, ale tak przyjemnie, w lesie jest cudownie mokro. Las jest piękny, musiałam co prawda zmienić las, bo weszłam w taki, gdzie nie mogłam iść wzdłuż jakiejś głównej ścieżki, a tak się staram chodzić, żeby się nie pogubić. Jest bajecznie. Po dłuższym, dosyć beznadziejnym, bezgrzybowym chodzeniu już zaczęłam się troszeczkę denerwować. Trafiłam do bardzo fajnego lasu, więc po prostu po jednej stronie drogi nic, absolutnie żadnych grzybów, a po drugiej pieprzniki jadalne, czyli kurki i prawdziwki. I to bardzo ładne. I na razie dopiero zaczynam w tym lesie, a już jest kilka, więc wow, super. No więc sami patrzcie, jakie ładne, znowu wypasione kureczki. Śliczne prawdziwki, borowiki szlachetne.
A tu następne i to wspaniałe, po prostu takie spełniające moje marzenia, bo małe i w młodniku świerkowym, więc po prostu o, ho, ho, i widzę kolejne. Czyli tutaj mamy cztery w jednym miejscu. Ale świetnie, że tu trafiłam. Hej, dzień dobry, są moje pierwsze tegoroczne pieprzniki trąbkowe. Super! W strasznie ostrym świetle, zaraz kilka zerwę i Wam pokażę. Pieprzniki trąbkowe, jak najbardziej grzyby jadalne. Jest też tutaj dzisiaj w górach Bystrzyckich sporo mleczajów przydymionych. Bardzo ładne i rzadkie grzyby, niejadalne. Mają ciemne kapelusze brunatne, takie ciemne trzony, białe blaszki i białe mleczko wydzielają obficie. Właśnie myślałam o tym, że prawdziwki były tylko na dole tego lasu, ale nie. Tutaj też jest. Ale zdarzają się raczej, raczej rzadko. Nie ma jakiegoś totalnego wysypu czy tam pojawu. A zaraz koło tego borowika szlachetnego kolejne mleczaje przydymione. Patrzcie, jakie ilości. I widzę kolejne kurki, pieprzniki. Ładniejsze niż te poprzednie. Tamte były zbyt już wyrośnięte, a te są ok. I w ogóle jestem naprawdę w prześlicznym, świetnym lesie, który mi się bardzo podoba. Patrzcie, jaki tutaj jest borowik szlachetny, biedny, uwięziony. Nie mogę niestety go wydobyć, ale jest też jeden do wzięcia. Okazuje się, że jest to naprawdę świetny las kurkowy. Nie spodziewałam się tego, ale raz po raz pojawia się fajne, wypasione kureczkowe miejsce. No rzadko już teraz się trafiają podgrzybki brunatne, ale tutaj akurat ładna parka. Bardzo dużo podgrzybków jest generalnie popsutych z powodu tych opadów. Jest bardzo dużo wilgoci. Są podpleśniałe i robaczywe, ale tutaj taka fajna parka. Trafiają się też nie za często, ale trafiają przepięknie wybarwione krasnoborowiki ceglastopore, grzyby jadalne. Nie przez wszystkich lubiane, ale niewątpliwie urody nie można im odjąć. Są śliczne. Dzisiaj absolutnie fantastyczne znalezicho, bo płomykówka galaretowata, grzyb, którego widzę w życiu pierwszy raz i naprawdę jest to ogromna radocha. Rośnie w Górach Bystrzyckich przy takim rowie, w bardzo wilgotnym miejscu, na mchu jest dużo traw, koniczyn, różnych roślinek. Na skraju lasu świerkowego płomykówka galaretowata.
Niesamowity grzyb. Z tego co się orientuję, do spotkania właśnie bardziej w terenach górskich. Jeszcze troszeczkę o nim doczytam, jak wrócę do domu i dorwę się do atlasu jakiegoś, ale już przedstawiam Wam na kanale grzyba, którego jeszcze nie było, premiera płomykówka galaretowata. No i patrzcie, no i dzisiaj uzbierał się całkiem kolorowy, fajowy koszyczek w tych górach bystrzyckich i w górach bardzkich wcześniej borowiki poukładałam swoje ulubione kolorowanki. Mamy tutaj pieprzniki jadalne, czyli kurki, te żółte. Miałam Wam pokazać pieprzniki trąbkowe. To są te z takimi żółtymi, chudziutkimi trzonami. Od spodu mają blaszki, kapelusze takie szarawo-brązowawe, koźlarze, krasnoborowiki ceglastopore, borowiki, mleczaje świerkowe, podgrzybeczki ładne. No i co? Całkiem fajnie to wygląda znowu. Idę jeszcze sobie troszeczkę połazić na spokojnie. Bardzo udany dzień. Warto się wybrać w Góry Bystrzyckie w tej chwili. To nie jest tak, że na każdym kroku są miliony grzybów, ale dzieje się. Jest naprawdę przyzwoicie. O wiele lepiej niż w Górach Bardzkich, więc bardziej bym Wam polecała jednak te Góry Bystrzyckie, jak macie ochotę na takie fajniejsze spacery leśne, ciekawe, z grzybkami różnymi. Ale jest bardzo przyjemnie, jestem zadowolona, naprawdę. A jutro ruszam w Lubuskie do siostry. Pozdrawiam serdecznie. Zachęcam do komentowania filmiku, do zostawiania lajków i do subskrybowania kanału. Cześć, trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Oczywiście wszystkie grzyby w koszyku są jadalne, a może i nie oczywiście, bo czasem przenoszę różne dziwolągi, żeby robić o nich materiały, jakieś tam filmiki, ale tutaj dzisiaj wszystko jadalne. Z takich mniej typowych to tylko te pieprzniki trąbkowe, nie wiem, czy każdy zna. Na Dolnym Śląsku w górach jest to gatunek bardzo pospolity, pieprzniki trąbkowe często można spotkać. Długo bardzo rosną, aż do nawet przymrozków. Zaskoczyły mnie dzisiaj te pieprzniki jadalne, naprawdę super. Podgrzybeczki, marzenie. Niestety bardzo dużo robaczywych i spleśniałych, tutaj jednak konkretnie padało, jest naprawdę bardzo mokro. No i ładnych paręnaście <clears throat> borowików szlachetnych, także naprawdę super dzień. W lesie mokro, pięknie, cudownie, chłodniej trochę oddech od tych upałów wrocławskich. Także naprawdę wszystko super wyszło.
Jeszcze idę się przejść na chwilę, już właściwie nie zależy mi na grzybach nawet tak specjalnie. Chociaż może nie będę was kokietować, oczywiście, że mi zależy na tych emocjach. No i nie ma już zbyt wiele, ale trafiają się i właśnie na przykład tutaj takie fajowe trzy prawdziwki. I tu jeszcze jeden. Lasy świerkowe tutaj dominują, ale nie w każdych są grzyby, w niektórych. No trudno pożegnać się z tym lasem, jest cudownie po prostu, ale jeszcze kawał drogi przede mną. Chyba ze sto czterdzieści kilometrów do Wrocławia. A tak przyjemnie się tu chodzi. Przede mną prawdziweczek znowu. Prawdziwki są o wiele zdrowsze niż podgrzybki. Patrzcie, jaki ładny pięknotek, no. Wspaniały dzień. Bardzo się cieszę, że się tu przeprowadziłam na spacer, tak jak mi się marzyło. Chociaż trasa daleka, mam nadzieję, że Góry Sowie ruszą, bo jednak Góry Sowie to jest dwa razy bliżej. Jest też dzisiaj sporo maślaków modrzewiowych, czyli żółtych. Ja nie zbieram już tych maślaków modrzewiowych, ale takiego fajnego małego łebka prawdziwkowego to i owszem. No dzisiaj generalnie takie tradycyjne grzyby, prawdziwki, podgrzybki, kurki, jakieś pojedyncze mleczaje, co prawda nie rydze, tylko świerkowe, pieprzniki trąbkowe. W lesie się dzieje. Z informacji praktycznych polecam się tutaj wybrać w kaloszach. Naprawdę jest bardzo mokro. Dużo błocka, dużo kałuż, nawet takich bagienek różnych. Trzymajcie się, lecę. Pa, pa! To jeszcze na szybko Wam pokażę tych zwodników. Kto wie, co to za grzyb? Szatan? No nie, fachowo ten grzyb nazywa się goryczak żółciowy. Jest bardzo gorzki, nie jest trujący. Wielu grzybiarzy nabiera się, że to prawdziwek, inni nabierają się, że podgrzybek, zależy, czy jest młody, czy jest starszy ten, ten goryczak żółciowy. No i tutaj rośnie ich bardzo dużo, ale ja się nabrać nie dam. Możecie delikatnie popróbować, liznąć. To nie jest szkodliwy grzyb, tylko bardzo gorzki.